Hej kochani, w dzisiejszym odcinku zamienię naszą kuchnię w prawdziwego Starbucksa. Na to wyzwanie mamy tylko trzy godziny, dlatego że przyjeżdża moja przyjaciółka i będzie ona jedną z klientek, więc muszę to wszystko tutaj postawić w tym czasie. A mamy masę rzeczy do zrobienia. Musimy jechać do Starbucksa, kupić kilka rzeczy od nich. Musimy jechać na zakupy spożywcze, musimy iść wydrukować plakaty, poskładać je, no masa rzeczy, więc zabierajmy się od razu do roboty i jedziemy do Starbucksa. Jesteśmy już w Starbucksie i spójrzcie, co oni mają tutaj powykładane. Mamy jakieś kresanty, jakieś goferki, ciasta i my oczywiście też musimy mieć takie rzeczy, a wiadomo, że nie będziemy piec każdej z tych rzeczy osobno, no to sobie zrobimy małe, duże zakupy. Na pewno każdy się ucieszy. Do tego zamówimy sobie jeszcze jeden napój, dlatego że o ile mam takie zwykłe kubki Starbucksa w domu, mam jeszcze takie na wynos, to nie mam takich plastikowych i będę potrzebowała, jakby ktoś chciał na przykład zamówić sobie berry hibiskus. Także musimy się zaopatrzyć w takie rzeczy. Dla mnie będzie mały berry hibiskus na wynos i mam pytanie, czy mogłabym dostać dodatkowy kubeczek? Tak. Super, dziękuję. I do tego będą tak, jeden goferek, dwa kresanty maślane, donat mango cheesecake jeden, dwa biskofy, jedna muffinka z jagodami, jeden sernik z truskawkami, jedno czekoladowe i jedno z porzeczką, jeszcze to crunchy jogurt, bajgiel salami i focaccia może być po jednej z rodzajów. To wszystko? Tak. Pierwszy raz wydałam w Starbucksie sto osiemdziesiąt złotych, matko święta! Ale wzięłam chyba wszystko, co tam było, z każdego rodzaju coś. Mam nadzieję, że moi klienci będą zadowoleni. A to w sumie nie wszystkie nasze zakupy, dlatego że musimy iść jeszcze do sklepu spożywczego, musimy jeszcze wydrukować te plakaty, więc jeszcze masa rzeczy przed nami. Ale chociaż to mamy z głowy. Ciekawe, ile będą nam robić te zamówienie teraz. Ej, wygląda to mocarnie! Ja ciebie, ej, super, mega się cieszę. Jesteśmy teraz w sklepie spożywczym, dlatego że musimy kupić kilka rzeczy, jak na przykład malinki, o, takie dojrzałe, dlatego że nie mamy rzeczy, żeby skomponować różne herbatki, właśnie jak berry hibiskus, którą kupiłam przed chwilą. No nie potrzebujemy malinki, do niej potrzebujemy herbatę hibiskusową. Weźmiemy też herbatę brzoskwiniową, dlatego że widziałam, że ostatnio jest i potrzebujemy na pewno jakieś syropy oraz mleko, bo tego nie mamy w domu, a mleko jest bardzo ważne. Jak w kawiarni mleka nie ma. Więc idziemy na zakupy. Jesteśmy właśnie na herbatkach i potrzebuję hibiskusową i brzoskwiniową. I o ile właśnie brzoskwiniowa mi się rzuciła w oczy, tak, mam problem z hibiskusową. To jest naprawdę ciężka herbata, żeby znaleźć ją w takim sklepie. Ja mam nadzieję, że ją znajdziemy, bo będziemy mieli duży problem, dlatego że berry hibiskus to miało być mój napój popisowy. I co teraz? Mam tutaj jakąś taką herbatę owocową, gdzie jest w składzie hibiskus, ale czy to będzie wystarczający smak, to nie wiem. Na razie nie widzę lepszej opcji, więc lepiej ją wziąć, ale jeszcze muszę przemyśleć to. <laughs> Naszą przedostatnią rzeczą są kostki lodu.
I w sumie kończymy tutaj już zakupy i musimy zmienić sklep, dlatego że nie było tutaj żadnych syropów do kawy, a chciałabym mieć jakiś waniliowy, karmelowy i tak dalej, więc naszym ostatnim miejscem, w którym mogą one być, jest Costa, bo z tego co widziałam, to były tam takie małe syropy. E. Proszę bardzo. Ludzie są uprzejmi, że czekają, aż skończę. Z tego co widziałam, to są takie małe syropy tam, więc idziemy sprawdzić, czy dalej one są. Uwaga, wielka chwila, czy znajdziemy w Kości syropy do kawy. No i co? Są, spójrzcie! Mamy wanilię, karmel i ciasteczkę. Idealnie. Nieważne, że one są z Costy. Jakby większość kawiarni używa tych syropów, więc przemilczmy ten fakt, okej? Mamy już godzinę piętnastą i po szesnastej będzie już Ola, więc mamy godzinę z lekkim hakiem, żeby to wszystko ogarnąć, a ja potrzebuję jeszcze wydrukować grafiki, dlatego że z nimi jest duży problem. Chciałam wysłać to do drukarni, takiej profesjonalnej, ale powiedzieli mi, że nie są w stanie tego zrobić ze względu na jakość, a ta jakość była najlepsza, jaką znalazłam, więc muszę się postarać całych sił i sama to jakoś ogarnąć, a ja nie jestem najlepsza w takie plastyczne rzeczy, naprawdę. Ja nie wiem, jakie miałam szóstkę z plastyki, ja tak zasługiwałam na dobrą tróję, max. Mam nadzieję, że się wyrobimy i że będzie to pięknie wyglądać, dlatego że to musi super wyglądać. Ja jestem tak zaangażowana w ten film, naprawdę, więc lepiej niech to wyjdzie. Mamy wszystko, pędzimy do domu. Mamy jakieś pół godziny, dlatego że jest szesnasta. Na szczęście są korki teraz w Warszawie, więc mojej przyjaciółce trochę zajmie, żeby do nas dojechać. Myślę, że musimy się zabrać już za dekorowanie tutaj naszej wyspy, naszej kasy, lady tutaj. I bardzo chciałabym przenieść nasz ekspres tu, żeby on zajął trochę przestrzeni, żeby klienci wiedzieli, jak robi się kawka. Bierzemy nasz ekspres, on jest cholernie ciężki. Uwaga, <laughs> mam nadzieję, że nie wyleci to wszystko na mnie. Taka woda z tymi fusami. Yy, przenosimy pierwszą rzecz. Oj, ja pierdzielę. Aaa! Dobra, mamy. Pięknie się prezentuje. Zaraz go jeszcze trochę wyczyścimy. <laughs> To naprawdę nie jest łatwe. W tamto miejsce damy sobie mikrofale, żeby móc podgrzewać nasze bagielki. Wykładamy wszystkie nasze te rzeczy. One są tutaj teraz najważniejsze. Spójrzcie, ile tego jest. Ja już zapomniałam, co ja zamówiłam w ogóle. I najgorsze jest to, że ja nawet nie wiem, jak ja mam wykładać te rzeczy. Przygotowałam sobie jakieś talerze, jakieś deski, ale nie mam w ogóle jeszcze pomysłu na to. U mnie zawsze to wychodzi w praniu. Tu mamy ekspres, więc tu możemy sobie dać chyba takie mniejsze rzeczy, jak jakieś babeczki, gofry. Uuu, ale to dobrze wygląda, o ja. Nie mów, Mati, że nie masz ochoty na to.
No mam, mam.
<laughs> Tu mamy goferka. One są najlepsze na ciepło i z syropem karmelowym. Rewelacja. Tutaj bierzemy naszego donacika.
A, ciekawe, czy dali nam więcej, za dużo, czy się pomylili, ale chyba dali nam więcej niż zamawiałam, albo pani nabiła więcej, ja zapłaciłam więcej niż chciałam. <laughs> Zaraz zobaczymy na paragonie, ale wydaje mi się, że brałam jedną babeczkę i po jednym donacie, a dostałam, uwaga, dwa takie donaty i dwie babeczki. No dobra, zobaczymy zaraz. Jeszcze jest croissant.
Jeszcze bajgiel, na którego miałem ochotę, chyba.
No spokojnie, no to jest jeszcze cała paczka.
A, no dobra, dobra.
<laughs> Jak się zestresował i oburzył. Spokojnie. Drugi, jak ta lala, sobie damy o tutaj. To jest focaccia, jakaś chyba wege. Focaccia numer dwa. I bagielek. Mamy, niczego nie zapomnieli. O. I zostało nam jeszcze ciasto. O, dali nam nawet takie coś. Super, bo to będzie bardziej wyglądać jak sklepowe. Jak ja mam teraz to czekoladowe przenieść? Ja mam alergię na czekoladę. Nawet jak dotknę, czy jakaś czekolada mi spadnie, ja po prostu potem mam taki czerwony placek swędzący. O, rozwala się, nie! Mati, pomożesz mi? Przyłożysz to tu?
Ok.
Dziękuję.
Czemu to na pół wzięłaś?
No bo się rozwaliło! Ale to złóż tak, żeby nikt nie widział. I połóż to tutaj tak ładnie. No dobra, niech będzie. <laughs> Jak to się otwiera? Ej, to jest jakieś wilkoodporne. O! O, serniczek z truskawkami, ja go uwielbiałam akurat. To jest dobry zakup. Jak ktoś zrobi większe zakupy, to będziemy mieli nawet siatkę. <laughs> Będziemy mogli chować dotyk, jak ktoś będzie chciał na wynos. Ja to zostawiam, to nam się przyda. Teraz sprawdzamy na rachunku. Czy pani się pomyliła tak, że dała mi więcej niż zamówiłam, czy się pomyliła, że nabiła mi więcej? Powiedzmy, że pół na pół. Jedno mi nabiła więcej niż chciałam, a drugie mi dała. <laughs> Więc się wyrównało. To możemy przenieść sobie do tyłu, bo to też będzie nam robiło fajną taką atmosferkę.
Całkiem, całkiem.
Tak, podoba ci się? Mamy jeszcze drugą siatkę. Mamy coś takiego na wynos, więc jesteśmy naprawdę bardzo dobrze wyposażeni, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Tutaj mamy kubeczki Starbucksowe oczywiście, w których będziemy robić nasze napoje. Mamy na wynos taki kubeczek. No i oczywiście tu jeszcze sobie wzięłam taki na wynos. Wyposażenie to mamy pierwsza klasa.
A jakby te siatki bardziej tak postawić, tak jak te, na cały rząd.
Okej, ale mamy jeszcze plakaty, które musimy rozwiesić, żeby to nie było zaraz napaćkane, ale spróbujemy.
Dużo lepiej to wygląda teraz.
To się cieszę. Zostało nam około jeszcze dziesięć minut i musimy te nasze plakaty ogarnąć, logo, jeszcze nigdzie nie mamy w ogóle nazwy naszej kawiarni, więc musimy to wszystko powycinać i poprzyklejać. Teraz już nawet nie mam czasu, żeby, wiecie, to z linijką stać, jakoś odrysować, bo naprawdę mało czasu mamy, no dziesięć minut. No już widzę, że trochę krzywo jest.
Git? Jest dobrze?
No git.
Damy to na środek, czy tak? Nie, tu chyba, z boku. Nie.
No musisz przemyśleć, żeby cię nie zasłaniało też.
Czy może tu? To tutaj dam.
Mhm.
Dobra. Tutaj postanowiłam, że wydrukuję sobie takie właśnie okrągłe to logo, w sensie okrągłe logo, w sumie zawsze jest okrągłe logo, co nie? Starbucksa. Niego nieważne, chodziło mi o to, że chcę po prostu takie małe logo, które sobie przyczepię do koszulki. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam właśnie taki kolor, wiecie, jak pracownicy w Starbucksie, że miała taki uniform ala, to będzie dla mnie, ale ja sobie to przykleję na sam koniec, dlatego że nie wiem, jak długo mi się na tej taśmie to podtrzyma, więc to sobie odłożymy tutaj.
O kurde.
I lecimy dalej z naszymi plakatami promocyjnymi. Właśnie dostałam wiadomość, że Ola będzie o szesnastej czterdzieści, czyli za dziewięć minut dokładnie. Na szczęście są te cholerne korki w Warszawie. Pięknie to wygląda. Kochani, zostały nam ostatnie trzy minuty. Tutaj damy... No schodź te taśmy, widzicie, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. O, super. Naszego hibiskusa. Gdzie by go tu dać? No dobra, damy go tu obok. O, pięknie. I muszę wam coś pokazać. Trochę źle nam się wydrukowało nasze menu, <laughs> ale postanowiłam, że to wytnę i gdzieś to dam. I jestem ciekawa, czy w ogóle ktoś to zauważy. Mati, gdzie to dajemy?
Może, może tutaj.
Tu na górę?
No.
Myślisz, że nikt tego nie zauważy?
Chociaż tutaj to myślę, że każdy zauważy, ale...
I będzie najzabawniejsze to, jak nikt nie zauważy. Bo to jest takie małe, że nie wiem, czy ktoś w ogóle zwróci na to uwagę. O! To będzie nasz słodki sekret, widzowie. Tylko nie mówcie nikomu o tym, dobra? No dawaj, o, dobra. I... Tadam! Czy wyglądam już jak pracownik Starbucksa?
Tak.
Super, to teraz musimy to wszystko sprzątnąć tutaj. Kochani, nasi klienci już są, zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Młodszy, kurczę! Ile tu się podziało?
Proszę bardzo, proszę tu nie wchodzić za ladę.
A, no rozumiem, to nie wchodzi. No tak, tak, rozumiem.
Oj. I proszę składać zamówienia.
Bardzo nieuprzejma obsługa.
Co to ma być? Jaka nieuprzejma?
<laughs>
Kto mi tu wchodzi na zaplecze?
No dobrze, no rozumiem. Od czego można zacząć?
Widzowie, jeszcze nie ogarnęli.
Nie ogarnęli.
Dobra.
Czego nie ogarnęli?
Nieważne, nieważne, to jest taki nasz inside'owy.
Czekaj, ja, ja okularów nie mam, ja nie widzę. Ja muszę. Faktycznie, ja nie widzę, że to niezauważenie.
To nam się trochę źle wydrukowało i uznaliśmy, że damy tutaj i zobaczymy, czy w ogóle zauważycie to.
A, no to
Czekaj, trzeba było tak od razu, teraz już wszystko widzę. Ja poproszę kawę, poproszę.
A jaką?
A z mlekiem.
A jaki?
A migdałowym poproszę.
O, migdałowy brzmi dobrze.
<laughs>
To ja chyba też.
Czyli dwa razy latte na migdałowym, a coś do jedzenia?
Tak. Też. To w ogóle jest spoko, bo ja coś takiego widziałem. W Starbucku widziałem.
To chciałbyś to?
Nie. Chciałbym...
A co jest y, w środku?
To jest wege, nie pamiętam co to jest, a to jest caprese, czyli też będzie wege raczej.
O właśnie, dobre pytanie.
Mm.
Mozzarella, pomidorki, a tu będą jakieś kapusta, marchewka, chyba bataty, ogórek. A tu mamy bajgla, ale on jest zarezerwowany już dla pewnej osoby, która nie mogła się go doczekać.
To ja generalnie bym poprosił bajgla. <laughs>
Proszę, nie.
Ja chcę to ciasto czekoladowe z y, owocem.
Ja...
Gruszką.
O, no to idealnie.
Dobrze.
Ja mam pytanie, czy można zmienić zamówienie?
Tak.
Bo ja coś zauważyłem.
Ej, Mati, ty strasznie kombinujesz.
No proszę bardzo, a co chciałeś?
To jest pani pierwszy dzień w pracy tutaj?
A czemu?
No bo nie chcę utrudniać.
Bardzo profesjonalna koszulka.
Dziękuję bardzo.
Super wyglądasz.
No.
Tak.
Proszę bardzo, to dla ciebie.
Dziękuję.
Zaraz zrobimy kawki. A ty co chcesz do jedzenia?
Ja Donata.
Na ciepło?
Znaczy, o nie mów mi dwa razy.
No dobrze, to robimy donata.
Ja chcę kawę z syropem, bo ja już tutaj widzę jakieś.
Właśnie, kurde, ja teraz zauważyłem.
To tutaj jest słony karmel, czekolada i wanilia.
Macie wanilię, słony karmel i ciasteczka.
E, to ja wanilię poproszę.
Ja jednak czarną kawę. Przepraszam, że tak zmieniam.
Boże, najgorszy klient ever. W sensie nie powiedziałam tego na głos.
Najgorszy klient, ja widzę, że to jakaś spina zaraz wyjdzie, nie?
Proszę bardzo.
Uuu, wow.
Moje ciasto też można podgrzać?
Dziękuję bardzo.
A chcesz, mogę podgrzać. Już tyle klientów, że ja się nie wyrabiam.
Tak, dobra.
Jest na razie tyle samo.
Wika, możemy ci zaprosić kolejnych.
Ale śmierdzi to czekoladowe.
Ja jakby ci tak pani baristka powiedziała, to ja nie wiem, czy ja bym chciał
Nie, jest spoko.
W sensie pachnie czekoladą, ale jak mi to tak pachnie, to ja już wiecie, cała się swędzę.
to jeść ogólnie. Ty, ale powiem ci, całkowicie tak nie na osobności ciężko powiedzieć, ale ogólnie bardzo ładnie to jest przygotowane.
No nie.
Jest cały wybór, jest tyle rzeczy, które można zjeść, jest ładnie odwzorowane.
Ja zamówiłam wszystko praktycznie, co tam było.
Hmm, co jak co, to jest jeden z najlepszych donatów ever.
A ja nie wiem, czemu chciałam podgrzane ciasto.
A co, już nie jest takie dobre?
Ta gruszka jest taka gorąca, że się nie da jeść.
To jaką byś opinię wystawiła?
No takie siedem mocne.
<laughs>
Teraz odwróćcie oczy wszyscy.
Co to się podziało tutaj?
Niestety nie nauczyłam się ogarniać mleka na ekspresie.
Jak będziesz szukała osób do pracy, to ja się zgłaszam, to cię mogę nauczyć, jak się robi mleko.
Proszę bardzo.
Piękny latte art, dziękuję.
No.
Taka abstrakcja.
No właśnie, o to mi chodziło.
Super.
Artystyczny nieład. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
A ty, Mati, chcesz tego bajgla?
No, jeśli można, to bym, to bym mógł go zamówić. Bardzo poproszę.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek, a wy klikajcie tutaj, gdzie przerabiałam nasz ogród w prawdziwe kino. Tam też się działo. Widzimy się tam za trzy, dwa, jeden, pa! Oczywiście zapomniałam sobie, gdzie tylko trzeba wcisnąć, Kuba.